Wygrał wybory demokratycznie w państwie, w którym nie było demokracji.
Mhm.
Powiedzcie mi, jak to jest możliwe?
Nie wiem, to jest, ja przestaję to rozumieć.
No.
Donald Tusk, bohater narodowy.
Jeszcze kto jest głównym przemawiającym podczas gali rozdania nagród? Zupełnie przypadkowo kanclerz Niemiec Olaf Scholz.
Kurczę, jego kolega z podwórka. Znaczy się ten, ja uważam, że Donald Tusk jest fajny, spoko jest. Kolor włosów rudy troszeczkę powoduje, że tak na niego spoglądam trochę nie do końca. Ale słuchajcie, czy my mamy jakąś lepszą alternatywę w dzisiejszych czasach? Donald Tusk, bohater narodowy, który powrócił po latach emigracji w, w Unii Europejskiej, żeby ratować nasz rząd, naszych ludzi, nasze społeczeństwo. Został uhonorowany nagrodą, nie byle jaką, bo niemiecką. Niemiecką, <laughs> czajcie, niemiecką. Jest to narodowa nagroda za niestrudzoną walkę Europy. Zobaczcie, walczył o Europę, dostał nagrodę. Ja go bardzo lubię, na niego głosowałem, żeby nie było. Nagroda ta jest przyznawana przez Fundację Niemiecką. Niemiecka nagroda przez Fundację Niemiecką. Za zasługi w promowaniu europejskich integracji, demokracji, pokoju.
Jeszcze kto, jeszcze kto, kto jest głównym,
Tusk i były przewodniczący Rady Europejskiej, lider polskiej opozycji, został doceniony za swoje zaangażowanie w budowanie wspólnoty europejskiej oraz obronę demokratycznych wartości w obliczu globalnych wyzwań.
a kto jest głów, kto, jeszcze kto jest głównym przemawiającym podczas gali rozdania nagród?
Nobel jeszcze dla niego za pokojowy.
Zupełnie przypadkowo kanclerz Niemiec Olaf Scholz.
Kurczę, jego kolega z podwórka, znaczy się ten, yy, europejskiego.
Nie, to jest zupełnie przypadkowe, przypadkowa zbieżność.
Nie, słuchajcie, ja wam powiem tak, ja uważam, że Donald Tusk jest fajny, spoko jest. Kolor włosów rudy troszeczkę powoduje, że tak na niego spoglądam trochę nie do końca, ale słuchajcie, on wcale taki głupi nie jest, jak niektórzy o nim mówią. I wydaje mi się, że jakieś pomysły fajne miał. Wydaje mi się, że zebrał trochę batów za złe decyzje albo dobre decyzje, które w opinii publicznej były złe i teraz będzie odwrotnie. Teraz już jest, jest pierwszym socjalistą i populistą, z tego co mi się wydaje. Ale pytanie, czy my mamy jakąś lepszą alternatywę w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o politykę? Czy w ogóle mamy jakąś alternatywę? Bo to już dzisiaj rozmawialiśmy, że my popadamy ze skrajności w skrajność. Ci byli niefajni, o, bardzo źli, dobrze, że już nie rządzą. Teraz są ci, którzy już muszą być fajni, bo nie ma innych mniej fajnych, więc ktoś musi nami rządzić. Ale pytanie, co będzie dalej? Czy taka nagroda coś nam mówi?
Znaczy tak, mnie, mnie bawi to, że co, on jest, dostał nagrodę za to, że wspiera demokrację i zwalcza autorytaryzm, dobrze mówię, jeszcze autokrację?
Mhm. Nie wiem, nieważne. Coś tam, coś tam wspiera.
Nieważne, tak. Natomiast wygrał wybory jak? Wygrał wybory demokratycznie w państwie, w którym nie było demokracji.
Mhm.
Powiedzcie mi, jak to jest możliwe?
Nie wiem, to jest, ja przestaję to rozumieć.
No, bo to jest pewnego rodzaju sprzeczność, prawda?
Mhm.
To jest rzecz pierwsza. Druga, no dostaje taką, taką nagrodę za to szerzenie demokracji, wolności słowa, w którym w naszym kraju była ta wolność słowa zaburzona. Słuchajcie, ja pamiętam poprzedni rząd, w momencie, kiedy była konferencja prasowa, przeciwnicy tego rządu, przykładowo T V N czy Gazeta Wyborcza, dziennikarze zadawali pytania trudne, no tam się kłócili i tak dalej, mówili różne rzeczy do siebie, natomiast słyszałem te pytania. Aktualnie nie jestem fanem telewizji Republika, ale ludzie, którzy zadają ciężkie pytania aktualnemu premierowi, który dostał nagrodę za szerzenie demokracji, no po prostu są wypraszani, nie? No wyobraźcie sobie taką sytuację, zróbmy sobie kalkę, że mamy czasy Mateusza Morawieckiego i wyproszeni są z możliwości...
Że tak było i tak jest. To jest dobra metoda.
<laughs> Tak. No, wy, wyproszeni są dziennikarze T V N-u i Gazety Wyborczej, nie mają prawa zadawać pytań, w ogóle im odbiera się możliwość analizy i to są, to są dla mnie absurdy. Ja nie mówię, że tacy cudowni i takimi dżentelmenami są w tym momencie ci dziennikarze czy, czy, czy Republiki i, i tak dalej. Nie oceniam tego, tylko chciałbym, żeby tu panowała pewna symetria w tym wszystkim i bardzo chętnie.
Nie było je wcześniej, nie będzie teraz.
Pewnie tak.
Mi się wydaje, że jako społeczeństwo zostaliśmy przez ostatnie lata tak podzieleni, tak spolaryzowani, że dziś znam przypadki, gdzie rodzina ze sobą na tematy polityczne nie wchodzi, tylko i wyłącznie z tego powodu, że mają tak odmienne i tak zradykalizowane poglądy. Słuchajcie, moją wspólniczką jest osoba, która mocno wspiera partię, która rządziła. Ja może nie mocno wspieram partię, która rządzi, ale wspierałem na wyborach i my potrafimy się dogadać ze śmiechem. Ja jak były wybory, wysyłałem do koleżanki zdjęcia z plakatów y, osoby, które tam y, kandydowały z ramienia K O, robiłem sobie zdjęcia, okejki wysyłałem się, nabijałem. Ja dostawałem takie same zdjęcia z osobami kandydującymi z ramienia chociażby PiS. Świetnie, żeśmy się bawili, ale nie każdy potrafi się dogadać na takiej płaszczyźnie. Nie każdy potrafi spojrzeć na to, że najważniejsze jest, nie wiem, nasze najbliższe sąsiedztwo, gmina, miasto, województwo, a tak naprawdę kraj i nasze społeczeństwo, tylko szukają trochę dziury w całym i próbują się kłócić na, na byle jaki powód i byle jaki temat, byle się nie dogadać.
No tak jest.
Ale właśnie za to, że pan Donald Tusk jest tym, który pokazuje, jak się dogadywać, dostał nagrodę. Gratulujemy.
Z kim pokazała się tego
<laughs> No właśnie.
Słuchaj, ale ja takie przysłowie. Po co drążyć temat, tak? Jest nagroda, jest. Słuchajcie, w związku z tym faktem, że nagroda się należy, ja tu, pra, ja tu proponuję brawo zabijmy dla pana Donalda hmm. I może nie wchodźmy dalej w te tematy, bo nas tutaj ludzie zjedzą za chwilę. Słuchajcie.
No, a daj mi coś do zjedzenia.
No dobra, no to powiedz coś jeszcze. Słuchajcie, piosenka na ostatnim...
Może, może zmienimy polską flagę na, nie, na czerwono.
Słuchajcie, piosenka, piosenka, piosenka na ostatnim kampusie Polska. Yy, yy, jaka tam leciała na tym yy, takim Silent Party, kojarzycie?
Tak, tak, tak.
Słuchajcie, i teraz... Ja,
Znam nawet tego artystę, który tą piosenkę wymyślił i to, co on...
piękna, ja lubię tę piosenkę. Słuchajcie, bardzo lubię.
Ale ten, znajdźcie w internecie, co on twierdzi o tych ludziach, którzy to słuchają. Ten artysta, który...
Co twierdzi? No mów.
Nie mogę powiedzieć, bo brzydko mówi.
No powiedz, no to, to powiedz, że tak, tak ci się wydaje, że tak pewnie myśli.
Nie, no bo nie przeklinam.
Słuchajcie, najważniejsza kwestia jest taka, że jesteśmy troszeczkę spolaryzowani i zapominamy o jednej rzeczy, że jeżeli rzeczywiście ta druga strona barykady uważa się za osoby mądrzejsze, z lepszego sortu, fajniejsze, to czemu używają takich podwórkowych zagrywek? Czemu nie mogą mówić i prezentować przemyśleń na argumenty, a nie? Czemu nie mogą zachować kultury do końca? Bo to jest ciekawe. Ja nie mówię, że to jest, że, że jakby ta druga strona barykady, ta partia wcześniej rządząca jest super, bo, bo ich nie lubię, ale tych trochę mniej nie lubię, ale też powoli zaczynam nie lubić bardziej. Yy, ale tak mówię, nagroda się należy, pewnie będzie lepiej w Niemczech albo gdzie indziej. Słuchajcie.
Jak nagroda muzyczna, zależy od gustu <laughs> wybierających. I mają prawo taką tak. nagrodę przyznać, a my możemy coś tam na ten temat sądzić, co większego znaczenia nie ma.
Dziękuję.
Należała mu się, należała mu się, więc jakby gdzieś dostał, nie?
Mhm.
Szkoda, że nie dostał nagrody od polskiego, jak widzicie. <laughs> Od polskiego rządu.
Mhm.
Albo od polskiego o, jakiejś od medium.
Od T V Republika, Złota Malina, Złotousty.
Na przykład. Albo od polskiego społeczeństwa.
No. Słuchajcie, polskie społeczeństwo da mu nagrodę za dokładnie cztery i pół roku. Poczekajmy, zobaczymy.
Ale już mu dało, wygrał, wygrał wybory, rządzi jego koalicja.
Poprzednie, ale zobaczmy, czy dostanie nagrodę za, za kolejny czas. To będzie fajny miernik.